Jak przeminęła mi noc? Przeminęła mi fantastycznie, zmarzłam znowu trochę. Ale nawet mój Mercedes mi dzisiaj nie pomógł, <laughs> ale Mercedes w sensie mój śpiwór. Poszłam po prostu taka, wiecie, trochę zmarznięta. Niestety jest zimno. A tu mamy widok w stronę już Reyðarfjörður. Mgła, trochę mgliście jest. Zresztą ta część Islandii z tego słynie, że tutaj są najgęściejsze mgły, najgęstsze. I czasami tak tutaj jest, że po prostu jak to mawiają lokalni, że mgła jest aż do wycieraczek samochodowych, do szyby. I niestety ja taką mgłę tutaj też przerobiłam i naprawdę ciężko się jedzie, jak się wyjeżdża, zwłaszcza wysoko w górach, jak się jedzie, wyjeżdża i mgła jest po prostu jak mleko, naprawdę nic nie widać, jest to niebezpieczne. No ale to się można nauczyć tak jeździć, kwestia wprawy i przede wszystkim nie można się bać, trzeba jechać powoli, nie szarżować. Zobaczcie, tutaj stoi taki domek pomarańczowy. Kapsuła ratunkowa można byłoby to nazwać. Ten dom jest oddalony o 18 km od Egilsstaðir i on jest tu po to, nie dlatego, żeby ładnie stał i wyglądał, tylko po to, że dawno temu, tak ze 40 powiedzmy lat temu, widzicie, przy drodze stoją takie żółte paliki i tutaj są wysokie te paliki. Te paliki właśnie są wysokie tu dlatego, że może być bardzo dużo śniegu tutaj. Jeżeli są niższe paliki, to tego śniegu jest na ogół mniej. I taki domek stoi tutaj po to, że jeżeli jedziemy i jest zamieć śnieżna, no już w tej chwili one nie są w użytku, ale kiedyś dawno temu tak, można było wejść do takiego domku, przeczekać burzę śnieżną, było jedzenie, było łóżko, było ogrzewanie i człowiek po prostu nie zginął wśród zamieci śnieżnej, co jest bardzo ważne. I takich domków, kapsuł na Islandii było kiedyś dawno temu całkiem sporo. W tej chwili one są polikwidowane, ponieważ już nie są potrzebne. Jestem w tej chwili w Mjóafjörður i jest to jeden z piękniejszych fiordów Islandii. Droga jest dość ciężka i trudna, w ogóle masakra po prostu jest. Powiem wam, że 18 tutaj jest 18% kąt nachylenia tej drogi i robi to na pewno wrażenie, zwłaszcza że jak widzicie, jest to droga szutrowa. Droga, którą my jedziemy, My zaraz będziemy jechać tu. Zobaczcie, jaki jest spadek. Robi to jednak wrażenie i to niesamowite. A przed nami przepiękny, najładniejszy fiord Islandii. Przed nami właśnie stoi wrak statku, który był używany tu na Islandii do produkcji, do robienia dróg na Westfiordzie. Jest to stary amerykański statek, przywieziony tutaj, jak jeszcze baza amerykańska była. Widzicie, jest cały już zjedzony. Jest tutaj na Islandii od 1966 roku. Wieje jak zwykle na Islandii zimny wiatr i znowu marznę. Jak zawsze myślałam, że góra Öxi jest jedną z najgorszych dróg na Islandii, to śmiało mogę powiedzieć, że ta przebiła wszystkie drogi. Mamy Klifbrekkufossar i to jest właśnie ten wodospad. Trochę przypominają taką watę. To można byłoby z tego zrobić nawet wypchanie do ubrania. To byłoby nawet całkiem ciekawe. Egilsstaðir przywitało nas przepiękną pogodą, jest ciepło, ja myślę jest około 15 stopni spokojnie. W Egilsstaðir w ogóle mieszka około 2,5 tysiąca ludzi, także nie jest to dużo, ale jest to przepiękne miasto, jest właśnie tu dużo drzew, jest słonecznie i to, co ja pamiętam, to zawsze tu była piękna pogoda i wam powiem, to jest taki mikroklimat i naprawdę jest ciepło, jeżeli chodzi o Islandię. Słynna stacja benzynowa, poczta, apteka i sklep Netto oraz banki. Tu wszystko jest w sumie w Egilsstaðir. Nie ma jedynie Ikei. Przeszłam, ale zabrało nam 100 koron w jednym. Tak, do damskiej weszłam. <laughs> Mały przystaneczek na hamburgera. Po dość trudnej drodze zeszliśmy do kanionu Studlagil. Studlagil oznacza kanion. Kochani, widok jest no już po prostu brak słów. No jest znowu następny przecudowny, przepiękny, wspaniały. Po prostu Islandia ma swoje uroki. Zobaczcie i wy. Wspaniały kanion. Jest moc, bazalt, skały. Oczywiście też może być niebezpiecznie, więc trzeba uważać, żeby za bardzo tam nie podejść.
I tutaj w tym kanionie jest bardzo dużo znanych zdjęć na internecie. Zawsze byłam ciekawa, gdzie to jest. Nigdy tu wcześniej nie byłam. Naprawdę jest moc. Warto to zobaczyć. Teraz już nie nadążasz za mną, no. No chodź, chodź. <laughs> No, tak, będę lecieć. Jest godzina 12:30 w nocy na pole namiotowe i stwierdziliśmy, że jest tak zimno, bo jest +2 wyczuwalne. Nie nocujemy na polu namiotowym, tylko jedziemy dalej. To ciekawe miejsce znaleźliśmy. 700 metrów znowu pod górę. Słuchajcie, taki mam bootcamp, to jak atleta. Co będzie jadł kotleta później, bo będzie głodny po tym biwaku jednak. <laughs> Że zaraz zobaczycie niespodziankę z Seyðisfjörður. Z miasta na Islandii, do którego przypływa prom z Danii. Ty przyspieszy jak motorówka. I tak dobrze mi idzie. Cały czas jest stromo. Pięknie widać Seyðisfjörður. Przyszliśmy do tablicy informującej o tym ciekawym miejscu, które wygląda jak zupełnie z innej planety, jak nie z tej ziemi, i zostało wybudowane przez architektkę tutejszą, lokalną, i służy ono do wywoływania echa. Echa, dlatego jest tak wysoko położone, żeby nie przeszkadzać innym. Wchodzę więc do środka i halo, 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 la, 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 la. Ale fajnie. Halo, halo, halo. Tu Wenus północy. Prawie o północy, gdyż jest pierwsza w nocy. La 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 ri, la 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 ra. Przyznacie sami, efekt akustyczny jest jak najbardziej. Ciekawe miejsce. Także jeśli przypłyniecie do Seyðisfjörður, od razu się tu udajcie na wycieczkę, żeby zobaczyć tą budowlę i ją przetestować, tak jak właśnie ja przetestowałam przed chwilą.